Hejka moi drodzy, z tej strony Tygrys Ambroz, witam was ponownie w najbardziej epickiej grze na moim kanale. Tym razem jest to oczywiście, jak żeby inaczej, Jade Empire. Tak wiem, wszystkie gry są epickie na moim kanale, ale cóż poradzić, ta jest wyjątkowo epicko-epicka. A. Tak, witamy gwiazdę rano, jakiegoś dziadka i jęczącą kobietę. Dobrze, naszym zadaniem jest pewnie uratowanie jej tych, kurczę, tak dawno temu grałem w to. Um, dobra, musimy się skoczyć od tego. Wow, wow, wow. Wow, F P S, F P S, kurde. Wow. Dobra. <laughs> F P S mi pospadały, chwila. Dobra. Jak ja to wcześniej kurde nagrywałem, że to mi tak dobrze szło? A, autentycznie będę musiał zmniejszyć rozdziałkę ekranu. Gin. Tak, na duchy musimy używać właśnie skoczyć tego tygrysa. Ale widzę, że F P S-y wręcz leżą tu. Nie, będę musiał jednak zmniejszyć. Wow, dobra. Za moment do was wracam, w takim razie zmienię tylko rozdziałkę ekranu, więc momencik. No, już wracamy. Będę to musiał później tam zmienić. Zmniejszyłem także trochę dźwięki, mam nadzieję, że jest git. Duch pani Chan. Tu jeszcze nie byliśmy w tej części, więc zobaczmy, co tutaj jest. Ciekaw jestem tych, w ogóle te wszystkie chińskie duchy, to jest po prostu jedna wielka katorga i masakra zwykle z nimi. Hmm? O, no proszę, mamy kości. Zobacz, demoniczny kij. A co nam to dało, panie? Demoniczny kij. <laughs> Jakiego o beka broń? Co my mamy? Styl walki bronią białą broń. Artefakt. Zmniejsza, zmniejsza skupienie plus pięćdziesiąt. <laughs> A, to chyba jakiś troll jest. Styl walki bronią białą. Broń artefakt. Zmniejsza skupienie plus pięćdziesiąt obrażeń. <laughs> Wiecie co? Weźmy to sobie na szóstkę, aż jestem ciekaw. E, przypisanie. Demoniczny kij na sześć. Szóstka. Demoniczny. <laughs> Będziemy tłuc demonicznym kijem. Stłuczemy ich na kwaśne jabłko. O.
Dancing pretty lights. There's fire in the air and fire inside. They scream like music.
E, halo, dzień dobry, jest pani jebnięta?
You'll scream like a demon when fading moon puts the light inside of you.
E, Spłowiały księżyc to ty? Za twoją wyznaczoną nagrodę.
There's more than that on my head. There's a crown of flame that burns all the time, even when it gets tighter. You'll scream like those maggot people leeching off the Empire until they burn.
Muszę zginasz? Wow, wow, wow. E, Steph. Wow. No fajny jest ten kij. Dobra. Yy, weźmy trójkę. Jezu, jak ja dawno nie grałem. Weźmy nasz miecz. Nasz miecz jest skuteczniejszy. Padasz. Yy, klejnot czystego płomienia. Fajnie. Staję ze zwojem, zobaczmy. Natura duszy tom czwarty. Możecie sobie przeczytać, jeżeli chcecie. Znaczy plus siedemset piętnaście doświadczenia. Fajny jest ten demoniczny kij, wiecie co? Hmm. Chociaż chciałem sobie zachować te punkty yy, na ulepszenie wybrańca fortuny już na maksa. O trzydzieści potrzebujemy. Yy, ile mi w ogóle do poziomu brakuje? Sporo. Smu- smutna buzia. O Jezu, ile mamy tutaj tych, tych zadań. A w ogóle zobaczmy ten kamień, który żeśmy dostali. Umysł trzy, tylko krasnoludy ścieżki otwartej dłoni mogą użyć tego klejnotu. Duch i umysł nad plus trzy. Hmm. Urok. Nie. Mamy wszystko. Na razie sobie zostaw. Kurde, kusi mnie. Dobra, najwyżej tego pożałuję. Nie ma już punktów. Mm. Obrażenia zadałem przez... Zwiększono się o dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, sto, sto dwadzieścia pięć. Każdy atak tego stylu zabiera o wiele mniej skupienia niż zwykle. Dobra. Zostawmy na razie tak. Tak, zapis zmiany. No jest tak samo jak złodziej ducha teraz. Niedokończony grobowiec. Zobaczmy. Dzień dobry. Zastałem Jolkę z Bizina z Bazin. No mamy kapliczki skupienia. E, a, b, nie skupienia, tylko chi. Więc bardzo akurat odnowię chi całe. Ping. Mamy w cholerę dużo chi. Dobra, tu się nigdzie nie udać nie mogę. Jedyne miejsce to jest tu. Są jakieś drzwi, które na pewno się kiedyś otworzą. Zarana, ty tam mi się nie odzywaj. Ho. Dobra, tu chyba nic nie ma w tym opuszczonym grobowcu. To jakaś gwiazdka, ale to nam nic nie daje. Fajnie, że te rzeczy są tak połączone.
Dobra, w takim razie wyruszajmy stąd. No jeszcze dla jaj sobie tutaj wszystko odkryjemy. Hmm? Duch kupca?
Have you managed to defeat them at last?
Yy, nie da mi się ich znaleźć.
Please, find them and destroy them. They have made my death unbearable.
Dobrze, śmierć jest przez to nie do, nie do zniesienia. No dobra, szukamy w takim razie. Wow, ale się wystraszyłem! O, ciekawe czy... Dobra, jest niewrażliwy. W takim razie... Śpiący, skaczący tygrys. On mój sleeping tiger. Czyli śpiący. Ała, gnoju. A drobinkę, żebym się wyleczył. Gwiazda zarana. Grobowiec tłumów. O proszę. Coś znaleźliśmy.
Ah, look who has come to see us. A mortal, then? Shall we feast, brother? Yes, I want to hear his screams as I tear the skin from his bones.
Stary, masz dziwne hobby. Wow. Dobra, zniszczmy ich. No, gwiazda zarana jakoś sobie radzi. Oj, kamera, kamera. Ja udaję Wolverina. Nie, zniknęły, dobra. Zabierzmy zatem wszystko, co tutaj jest. Pułapka, unik, skupienie, świetnie. Trochę forsy sobie za to zbierzemy. No tu akurat nie udało nam się uruchomić pułapki. E, pf, uniknąć pułapki, uruchomić nam się udało. Leczmy się. I jechu, unik. Pięknie. Ta skrzynia. Szósty zmysł. Zobaczmy ten kamyk. Szósty zmysł. Intuicja osiem, zastraszenie trzy, urok minus trzy. Nikt nigdy nie cieszył się większym szczęściem niż skromny rolnik Yun Bin w dniu swoich urodzin. Otrzymał od matki amulet, z którym rozstał się dopiero na koniec życia. Nigdy nie spotkało go żadne nieszczęście, a kiedy inni próbowali mu wytłumaczyć, dlaczego się tak się dzieje, Nie był w stanie zrozumieć. Yun był dobroduszny, ale bardzo roztargniony. Nie darzono go ani miłością, ani nienawiścią. Zło i nieszczęście tego świata nigdy nie stały się jego udziałem. Jakby zawsze potrafił się znaleźć w odpowiednim miejscu, żeby uniknąć niebezpieczeństwa. Nie było to jednak w zgodzie z niebiańskim ładem i gdy jedyny raz zdjął amulet, niebiosa odebrały mu życie. Hmm, niezbyt miło. To jest urok i zastraszenie, ale intuicja jest osiem. Dosyć dobra rzecz. Nawet został?
Yes?
Nie, nie chcę z tobą gadać.
Very well.
Chciałem sprawdzić, czy tą urnę można rozpierdzielić. Nie, nie można. Dobrze, to w takim razie chyba mam pierwsze zadanie z głowy. Znaczy, się tu poprzechadzam trochę. Duch Renmiga.
What do you want? Have you found that worthless bitch yet?
Mm. Nie, jeszcze nie znalazłem. Dobrze. Panie, spoko. Mm. Nagrobki. Widzisz przed całą grupą nagrobków. Przy którąś z inskrypcji. Chen Chung nie spoczywa w pokoju. Yy, oby jego mordercę spotka kara. Hmm. Ciekawe, tutaj żeśmy mieli. Może... Dobra. Jest jeden na session, to ja sobie trochę tam wysączę od niego chi. To mi się przyda. Że od uderzeń najwięcej mamy wysączenia chi. A nie zdążyłeś, durniu. Hop. I za nim. Dobra. Dobra, czas go dobić. I na razie. No, odzyskaliśmy prawie całe chi, więc jest to genialne. Yy, Natura duszy tom trzeci. To żeśmy czytali. Hmm, skąd żeśmy przyszli? To jest dobre pytanie. Mapa... Nie, mapa nam niewiele da tak naprawdę. Musimy się to po prostu poprzechadzać. Porozwiązywać te wszystkie zadania. A, to jest chatka te, tego kolesia.
Grabarz Shen.
The grave digging business sure is a killer. What do you need?
Mm. Nie, muszę iść. Dobra. Z nim chyba nie mam co gadać. Znaczy, te poukrywane odkryję to już całą tą część mapy. No, czyli zielony to jest to, to jest na pewno wyjście, czyli musimy się udać dalej do tych grobów. Jest znowu durne duchy. Wow. No tak, jak już powiedziałem, duchy możemy atakować tylko jeden z tych pierwszych styli naszych. Akurat u mnie jest skaczący tygrys, który uwielbiam wręcz. Mhm. Dobra, tutaj są nagrobki. Czyli nie tędy. Pójdziemy do niebieskiego. Ja pierdzielę, musisz się pojawić, durny duchu. No, zostaje nam kul kulkę chi. Zawsze coś. Miecz Xina. O! Tutaj nie byliśmy. No i on go zabił, dobra.
They tried to take from me, and they died. I feasted on their souls. Such is the evil I was in life, and am again in death. The underworld has no place for me. Ji Zin lives.
Jizin. Wciąż żyje. No dobra, niech się będzie, sobie żyje. Jest właśnie tym go szukałem.
You seek me? You seek one so evil that his very touch spreads the corruption his vanity has caused. My perfect body is a testament to my crimes.
No, masz ładne ciałko, naprawdę.
To live and feed in death are all that are left to me.
Masz szansę odpokutować za swoje grzechy.
A chance to repent. Can it be that after all this time, after years of living death, I am given this one chance to make something right?
Mhm. Widzisz, stary?
What is this chance you speak of, mortal? What is this false hope you dangle before me?
Mm. Żeby swoją wątrobę, by ocalić życie młodej dziewczyny.
A girl. After so long, a girl. <laughs> But I'm a vile and corrupt being, forever damned by the life I led, set here in this wretched form to walk forever.
Jeśli jest się chętnym, zawsze istnieje szansa na pokutę.
Redemption, for one such as me? I think not. My life was spent in greed and vanity and corruption. Even in death I sought to preserve my perfect form.
No, jesteś idealnie brzydki.
For one whose madness and evil progress even into death? No, there is no hope for me, none at all, and you stand here mocking me for it.
No ech, co, co się zabije, duchu. No co się życie może uda ci się odpokutować.
Ah, the temptation, yes.
Próbujemy.
So much logic, so much philosophy. But who knows what the heavens will truly decide in the end?
Nikt tego nie wie, mój drogi.
But for the chance, and it is a girl, so young, I can taste her pain and suffering lingering about you. So like my own. The blood is thick in my veins, a solid mass where fluid used to flow, now dried and brittle. But the heart still stirs, and it can be moved, though tears no longer flow. My life has been wasted on my own sins, and in death I have nothing except them. This young thing, this girl, she still deserves life.
No ale ma uśmiech ładny.
If my end means this girl lives, then may the heavens look kindly upon me, even though I know they won't. If damnation is my fate, then let it be worth something in the end.
In the end.
Take what you need, mortal.
<clears throat> Świetnie. On zniknął. Zakonserwowana wątroba i dostaliśmy punkt jasnej dłoni. Nie da się tego okraść. Bleh, smutno. Tego też nie. Tego też nie. No trudno. Ale udało nam się zdobyć wątrobę, czyli będziemy mogli uratować tamtą dziewczynę. Może tutaj do niebieskiego. Tutaj jeszcze żeśmy nie byli po tej stronie. Yy, tam mamy wielką bramę. Hmm? Mamy kości. Niebywały klejnot mnicha. Zobaczmy go. Duch plus dwanaście. Nieźle. Hmm, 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 hmm. Dajemy największą premię do ducha. Ojej, zobaczcie, ile mamy teraz chi. Wielka brama, możemy tu wejść. To jest nagrobek. Oko uruchomione, no niestety oberwał nam się. O, patrzcie, patrzcie, co mamy. Klejnot łagodnego umysłu. Zobaczmy go sobie.
Umysł dwa, intuicja dwa, tylko krążąc ścieżką otwartej dłoni. Ciekawe. Jest kolejny nagrobek. Doskonały klejnot zastraszania. Zastraszanie nas akurat nie interesi. Kolejne gnaty. dwadzieścia pięć. Wyleczmy się. Wolę zawsze mieć mm, pełne życie. To jest nagrobek kolejny. Tutaj kasy. I tu nic. Odnowię sobie w tym, w takim razie chi. Dobra, wejść tu póki co nam nie wolno. Dobra, wielka brama, wychodzimy stąd. Chyba mamy już wszystko odkryte. Mm, tak, i teraz w tą stronę. Teraz musimy znów znaleźć tą dziewczynę. Wspomnianego uczonego. Tak, to jest tu. Siema.
It can't be done. It can. Why not? It's a perfectly reasonable assumption. There's no reason why it shouldn't.
Stary, odsuń się.
No! It has to work! It has to! Have, have you managed to find some way to help me?
Mam tu zakonserwowaną wątrobę.
You, you do? Thank you, thank you. Yes, yes, it looks like it's been preserved well enough. I am amazed that you managed to get this intact.
No spoko.
Now I must begin quickly. Her life energy is fading fast.
No ach, rozciął dziewczynkę.
Ah, it looks like the operation has worked. She should be safe now. Her breathing has slowed and her heart rate is returning to normal levels.
No, na całe szczęście przynajmniej.
It will be some time before she can stand on her own again, but I'm certain she will make it. Not here, though. Not in this place of death. Thank you, stranger, for what you have done for me. As I promised, I will give you all that I have left. Everything else was spent in pursuit of this dream.
Nie no, nie musisz mi dawać.
I must take her to a place where she can heal. You have my eternal gratitude for what you have done.
Miło mi. Dobra, on zniknął. I pojawił się ten duch.
Thank you for what you have done. I have been redeemed in my own eyes and in the eyes of heaven. Peace indeed can come to any soul.
Good can come from any man. His choice saved him.
Tak, zakonserwowana wątroba stosownie pięćset pięćdziesiąt kasy dostaliśmy. Ale w tym miejscu podziękuję wam za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach Jade Empire. Cześć ludzie, hej!